Witam w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o serię, w zasadzie ten projekt zadań, ten w cudzysłowie tak, nuta w odsłonach. Obiecałam dosyć niedawno Agnieszce XT, że zajmiemy się kolejną realizacją, jeżeli chodzi o kwestie drzewne, że takowy filmik, przynajmniej jeden <clears throat> w tym zakresie się pojawi. I myślę, że nuty drzewne, motyw drzewny, chociaż można by to było porozdzielać, ale tak szeroko drzewny, myślę, że można by było tak właśnie, że tak powiem, ukazać w różnych odsłonach. Jakby nie koncentrując się na tym, że to jest konkretnie, nie wiem, cedrowość, czy konkretnie sandałowość, czy konkretnie, nie wiem, dąb, jodła, czy cokolwiek innego z drzew, ale tak jakby ogólnie drzewność w różnych odsłonach. Do tego filmiku jednak nie wzięłam flakonów, dlatego że zaplanowałam sobie, że te trzy filmiki, czyli róża, nuty drzewne oraz irys, pójdą o jednej porze i boję się teraz, że jak zacznę flakony wyciągać, że trochę polegnę z czasem, ale nie wiem, może jednak spauzuję kilka jako ilustrację wezmę i użyję. Wydaje mi się, że wzięłam wystarczającą ilość flakoników, jeżeli chodzi o realizację tego motywu tak szeroko. 7 flakoników, także zróbmy może 7 realizacji, chociaż nie wiem, czy kilka jeszcze nie dopowiem. Może dopowiem tak, żeby było razem flakoniki plus częściowo nie flakoniki, a taka wizualizacja, że tak powiem, będzie każdy sam sobie po prostu zwizualizuje. Natomiast takie zapachy, o których już było, na przykład które mam flakony, które już się tam gdzieś pojawiały, ale po prostu już w tym momencie nie będę namierzała, jak chcę to tak po prostu w miarę sprawnie zrealizować. Zacznijmy od próby traw Alana Balewskiego i jest to drzewność średniowieczna. Następnie Perris, Cacao Azteque, drzewność pieprzna. Następnie Undergreen Gold, coraz gorzej dostępny. I to jest taki zapach, który ma taką drzewność, jednocześnie musującą, taką trochę szlachetnie słodko-alkoholową, jednocześnie też taką trochę czasami Pepsi, Cola, kardamon, także taką nieźle pozmienianą, poprzełamywaną. Jeden z moich zapachów, akurat w tym mniejszym flakoniku wzięłam. I to jest zapach, który się nazywa La Calidad de Gourmand. To był pierwszy mój gourmand. W zasadzie są trzy, one są wszystkie na zasadzie takich szlachetnych, wyważonych gourmand. To jest zapach, który się nazywa Jakość Gourmand i to jest taki mleczno-miodowo-przyprawowo-drzewny gourmand z bardzo dużą ilością cedrowości. Zresztą to nie jest jedyny mój zapach, który ma w sobie dużą drzewność, dlatego że te drewna, w ogóle tak jak już kiedyś wspominałam, uważam, że są bardzo istotnym składnikiem zapachów, jakości, szlachetności, bardzo ciekawych, intrygujących, parametrowych i tak dalej Bas. Pewne nuty drzewne są, bym powiedziała, że no niezastąpione tak naprawdę. Mówi się, że wanilia jest wszechobecna. Ja mam bardzo dużo zapachów, bez których, że tak powiem, w bazie obeszło się bez wanilii ogólnie. Natomiast jakby nie wyobrażam sobie w ogóle tworzenia zapachów, funkcjonowania z zapachami, poznawania zapachów, jeżeli by tych drzew zabrakło. Teraz zróbmy malutkie odejście i skoncentrujmy się na zapachach, że tak powiem, wokół takich, które tutaj flakonika nie będę wskazywała. Znaczy pokazywała, ale wskazać zapach wskażę. Drzewność taka surowa, wytrawna, chociażby Herve Gambs Ombre Sauvage. Drzewność kwiatowa, chociażby taki drzewno-różany, Experimentum Cruscis Etat Libre d"Orange. Drzewność orzechową bym dała i to na przykład Imaginary Authors. W tym momencie mi uciekła nazwa. Ten, który generalnie ma melona też w nutach, ale ja ten zapach to dosyć orzechową. Taka drzewność trochę ogniskowa, trochę też nawet jakiś taki aspekt orzechowy momentami się potrafi pojawiać, ale różnie to bywa, z różnymi, jakby chyba różne wersje są tego zapachu. Imaginary Authors City Fire. Drzewność kremowa. O, tutaj naszykowałam flakonik, może zaraz go na koniec pokażę. Kardamon Experimental, gdzie mamy kremowy sandałowiec z kardamonem i limonką, a generalnie właśnie te sandałowce takie często kremowe, ale nie zawsze. Jeżeli chodzi o las, jego różne niuanse drzewności, to też by się można było tym bawić, ale myślę, że las będzie osobno. Drzewny, dosyć agarowy, taki trochę egzotyczny, bym powiedziała taki może bardziej trochę powiedzmy w stronę z tych takich różnych wschodnich, arabskich i tak dalej. I to jest Address Retrouvaille. Słodko-leśny, powiedzmy Chabaud, wbrew nazwie, to jest, nazywa się zagarem w nazwie Mysterious Oud, ale on potrafi być taki po prostu różnie. Ładnie drzewny, drzewno-leśny, słodko-drzewny, za każdym razem troszeczkę inaczej. Drzewny, taki bardziej igiełkowy, zielony, chociażby Essence of Taiga, chociaż to nie jest jakiś taki zapach, który ja osobiście lubię, bo jednak cały czas są poszukiwania ideału zielonkawego lasu. Jakby w każdym zapachu, które poznałam, jeżeli chodzi o takie właśnie zielone igiełki i tak dalej, jakby coś jednak przeważnie nie do końca. Tak się zastanawiam. A, spauzuję, bo miałam pokazać ten kardamon, znaczy ten w sensie ten eksperymental. Nie wiem, czy będzie widać.
Ale chyba jest, już zresztą w innym filmiku ten zapach już był pokazywany. Także to chyba tyle, jeżeli chodzi o drzewności. Osobno będzie realizacja las w różnych odsłonach. Zresztą na moim kanale jest generalnie też seria Las zapachowo, gdzie opowiadam o tych moich ciągłych sprawdzaniach różnych zapachów leśnych, różnych jego odsłon, wrażeniach itd. W miejscu nowym perfumowym, czyli w Maison Store, które było perfumerią gdzieś od jesieni, gdzieś od listopada, perfumerią niszową, od jakiegoś czasu perfumerią stacjonarną w Gdańsku, którą już kilkukrotnie odwiedziłam. Właśnie dostałam wszystkie zapachy z tego Free Shape, to jest to nowa marka i tam właśnie rozmawiałam wcześniej z właścicielką, że właśnie a propos mnie to pewnie ten zielony las. I już go pobieżnie sprawdzałam, to znaczy sprawdzałam w perfumerii też bloterkowo, chociaż flakony poleciały na zdjęcia, ale były w formie takich atomizerów jeszcze. Więc pani Wonka mi poaplikowała na bloterki też, ale dostałam też właśnie cały zestaw tych zapachów do sprawdzenia w formie próbek, także będę jeszcze porządnie testowała. Tam faktycznie dwa zapachy mi wpadły, że tak powiem, w nos, ale to będzie osobna relacja z tej marki, tak jak było odnośnie marki Fanet czy marki Soul Couture, która mnie faktycznie urzekła i skończyła się czteroma <laughs> flakonikami. Muszę jeszcze powiedzieć o drzewności miętowej, bo to jest taka ciekawa realizacja. Jest to marka niszowa Piver, jest to zapach Epis. Wręcz potrafił pachnieć ten zapach na darku jako takie, powiedzmy, miętowe drewno, także ciekawy przykład. Drzewny, nie wiem, czy wspominałam taką kwestię na przykład drzewny, dymny i to nawet nie w zasadzie jakiejś wędzonki, tylko takiego wręcz czystego dymu, Sherlock Holmes. Tutaj też bym wskazała i myślę, że na tym chyba zakończymy. Nie wiem, czy coś jeszcze bym tutaj dodała. Myślę, że ten las jeszcze też można potem porozwijać, bo lasy też różne, liściaste, igiełkowe, różne pory roku, nie wiem, suche, wilgotne, ściółkowe, pieprzne. Więc właśnie, o, drzewność jeszcze miętową, taki wręcz miętowy las, oczywiście Soul Couture Votum poznany, a w użyciu globalnym jeszcze większy zachwyt. Nie wiem, ja chyba nie zdążę tego odcinka trzeciego. Co myślałam, że pójdą trzy razem, chyba pójdą jednak dwa. Przypomnę, że to jest seria, gdzie w pierwszym odcinku wytypowałam kilka osób. Oczywiście zapraszam też widzów do realizacji w formie pisemnej. Wybrać sobie motyw i różne jego odsłony z konkretnymi przykładami zapachów.
Także w tym trzecim chciałam irysy. O irysach w takich różnych ujęciach opowiadałam w tym filmiku, co było właśnie dla Moniki nagrywane. Te właśnie różne ujęcia irysa, bo irys, nie wiem, remontowy, irys bardziej taki marchewkowy, irys elegancki, irys kremowy, irys pudrowy, irys papierowy, irys lukrecjowy. Generalnie ogrom jest różnych ujęć irysa i ogrom tych się przewijało u mnie. Tylko że irys z małymi wyjątkami jest faktycznie nutą przeze mnie mocno lubianą. Zresztą irys jest taką nutą też, która mocno stanowi, jest takim ważnym składnikiem, jeżeli chodzi o takie eleganckie zapachy, więc ta irysowość w przypadku takich właśnie kobiecych, eleganckich ma mocne znaczenie, mocne miejsce. Tak się jeszcze pozastanawiam, czy jeszcze jakąś drzewność bym wskazała. Irys jednak później zostanie nagrany, może nie wiem, <laughs> jak wrócimy z spaceru albo po prostu w jakiś inny dzień zobaczymy. W każdym razie, no, na spacerze, chociaż jest teraz już praktycznie wiosennie, ale myślę, że takie filmiki właśnie na zasadzie dany motyw, nuta w różnych odsłonach jest mi prościej nagrać tak siedząco, gdzie mi nic nie będzie rozkojarzało, bo wydaje mi się, że tak idąc może być trochę ciężko. Mogę się z różnymi rzeczami tak rozkojarzyć, koncentrować się na innych rzeczach i po prostu trochę mi coś poumykają te pomysły na te ujęcia. Gdzie tak normalnie siedząc jest mi to prościej jakby tak po prostu polecieć z tym. A i też po prostu idąc, nie idąc, jakby muszę się też koncentrować na innych rzeczach, bo ja jestem dosyć wypadkowa. Drzewność, drzewność. Tak się zastanawiam. Czy, no, na pewno są jakieś takie też drzewności pikantne. Ale czy bym wskazała jakąś taką drzewność? O, może taki drzewny, trochę pustynny. No, można było wskazać pustynię marokańską Tower, ale myślę, że można by się też było pokusić, nie wiem, o Forty Thieves, chociażby Fort Manle. Myślę, że też. Pięknym drzewnym zapachem jest oczywiście Livia Rose Extract Emperor, cesarz. Darek często miał w użyciu. W ogóle to jest taki zapach po prostu fenomenalny i parametrowy pod każdym względem. Ale powiem szczerze, i też idealny właśnie na skórę męską, ale nie tylko. Myślę, że bardzo ciekawy, intrygujący unisex. No, piękna, bogata drzewność, tylko poznawaliśmy ten zapach, byliśmy wtedy nad morzem, w tym długim wypadzie i jakby to się pięknie komponowało z piaskiem, z taką aurą pylistą, wietrzną, piaskową, ciepłą, rozgrzaną i tak dalej, słoneczną, ale jakby nie do końca wiem, gdzie ja bym ten zapach uplasowała, w jakiej drzewności. Może takiej właśnie drzewności, myślę, że bardzo takiej ekskluzywnej i takiej drzewności, myślę, że takiej w pewnym sensie dosyć takiej egzotycznej, takiej trochę powiedzmy pirackiej z przymrużeniem oka, nie wiem. W każdym razie jeszcze się nad tym pozastanawiam.